Dzień dobry, cześć i czołem, witam Was bardzo serdecznie, jestem Paweł. Dzisiaj bardzo krótka informacja, mianowicie oczywiście robię akurat dzisiaj live'a, gdzieś około godziny 19, ale nie o to chodzi. Pojawiła się nowa funkcja na YouTubie, tak zwany super chat. I właśnie chciałem Wam powiedzieć, na czym polega ten super chat, bo w moim przekonaniu jest to naprawdę super opcja, aczkolwiek nie dla każdego. Niestety nie dla każdego, tylko dla części wąskiego grona osób, które jest pełnoletnia, chyba że ktoś jakoś potrafi to wykombinować inaczej. Pewnie znajdziecie obejście, więc dobra, nawet nie wchodzę w szczegóły. Ale okej, jest nowa funkcja superchatu, dzięki któremu możecie bardzo, ale to bardzo mocno wyróżnić się na czacie. O co chodzi? To jest teraz to, co widzicie, to jest taki standardowy ekran, jak to wygląda na live'ie. I tu macie właśnie okienko czatu. No właśnie, no właśnie. I ten czat wygląda bardzo prosto i każdy wygląda tak samo, jest nick. Ja akurat jestem tutaj wyróżniony, bo tutaj jako twórca, jako powiedzmy właściciel tam kanału, no to okej, to faktycznie mam troszkę inaczej. A tak to jest normalny nick i czarny tekst na białym tle. No i teraz wyobraźcie sobie, że ten czat szybko przelatuje i chcecie, żeby tą wiadomość zobaczył, żebym zobaczył tą wiadomość, żeby tą wiadomość waszą zobaczyli też inni. Nie wiem, czy ta funkcja w ogóle już działa u wszystkich, czy tylko wyłącznie u jakiegoś tam wąskiego grona youtuberów, streamerów. Nie mam żadnego pojęcia. Ja zauważyłem, że u mnie ta opcja jest włączona, działa, więc już wam mówię, o co chodzi. Możecie się wyróżnić. Możecie się wyróżnić. Jest tutaj opcja superchatów. Wówczas klikacie wyślij wiadomość na superczacie i wtedy przykładowo wybieracie sobie coś takiego. Wiadomo, to jest kwotowo, więc dlatego tak mówię, to jest opcja dla osób, które gdzieś tam mają możliwość donatowania, może w ten sposób, tak? O. Więc tak, tu jest kwestia na przykład 5 zł. Za 5 zł ta wasza wiadomość będzie wyróżniona niebieską otoczką, czyli zamiast białego tła będzie niebieska. Taka jest różnica. Znaczy inaczej, wiadomość, przepraszam. To będzie taka forma inaczej. Za 5 zł jest wyłącznie forma donacji, czyli po prostu pojawia się wasz nick i że to, że wy po prostu wysłaliście te 5 zł. Dopiero od 10 zł jest możliwość wysłania wiadomości do 50 znaków, dowolnej wiadomości do 50 znaków i ta wiadomość wtedy jest wyróżniona taką niebieską otoczką. No więc każdy zwróci uwagę, ja zwrócę uwagę, wszyscy zwrócą uwagę, że to jest zupełnie inna wiadomość, zupełnie inaczej wygląda. No dobra, ale co dalej? Zobaczcie, co się dzieje dalej. Skakuję na 25 zł, bo to jest kolejny jakiś tam poziom. Wtedy mogę wysłać wiadomość do 150 znaków, dowolną. Wszystko jest na zielono, a wiadomość jest przypięta do czatu na 2 minuty. Czyli że tak powiem, za tą donację dopiszecie dowolną wiadomość do 150 znaków i ta wiadomość będzie wisiała na samej górze przez 2 minuty. Czyli nieważne, że czat będzie na przykład pędził, nie wiem, 1000 wiadomości na minutę, wasza wiadomość będzie jako pierwsza cały czas na górze. Dla mnie super opcja. Jeżeli powiedzmy gdzieś tam chciałbym się wyróżnić, tak? Dla mnie super opcja. Ale teraz jak popatrzę sobie w górę, to jest w ogóle szok. Oczywiście kwoty są dość wysokie. Chodzi o to, żeby nie każdy mógł to zrobić. Moim zdaniem jest to dość, dość rozsądnie zrobione, bo gdyby to były bardzo niskie kwoty, to za chwilę wszyscy na czacie byliby na zielono albo na niebiesko. A dzięki temu, że to są troszkę wyższe te kwoty, stąd takie osoby będą rzadko i będą faktycznie bardzo mocno wyróżnione. Patrząc dalej, słuchajcie, później jest wartość 50 zł, to jest 5 minut i 200 znaków. I teraz zobaczcie, tutaj oczywiście YouTube dał możliwość naprawdę mocnego przebicia, maksymalnie, ale to już jest kwota 2,5 tysiąca złotych, więc to już jest kompletne szaleństwo. Za tą kwotę wasza wiadomość jest przypięta na 5 godzin do czatu i może mieć długość 350 znaków. To jest tyle, co referat praktycznie na języku polskim, jak się pisze, wiecie, jakieś takie sprawozdanie wielkie tam, to wtedy jest te 350 czy tam 450 znaków. Więc myślę, że ktoś tam wypracowania nie będzie wrzucał i przypina mi go na 5 godzin, bo to byłoby szalone, ale faktycznie taka osoba może sobie coś takiego zrobić. Cóż by powiedzieć, no nie wiem, co wy sądzicie na temat tej opcji. W moim przekonaniu te kwoty są astronomiczne oczywiście, są dość wysokie, ale z drugiej strony całkowicie rozumiem tą sytuację, bo gdyby te kwoty były niskie, to więcej osób mogłoby sobie na to pozwolić. A dzięki temu osoba, która gdzieś tam wrzuci tę, powiedzmy, tą wiadomość za 5, 10, przepraszam, wiadomość nie, tutaj akurat sama donacja, ale wiadomość na przykład za 10, 25 zł, bo to są takie jeszcze kwoty rozsądne w miarę, to wtedy faktycznie ta wiadomość jest lepiej widoczna, albo nawet przypięta na 2 minuty, więc to jest w ogóle coś fajnego moim zdaniem. Będzie można się w fajny sposób to wyróżnić. Czekajcie, tutaj mamy właśnie informację, tak? Informację o Superczacie. Superczat to nowy sposób na kontaktowanie się z ulubionymi twórcami. Kiedy kupisz wiadomość na Superczacie, będzie się ona wyróżniać na tle innych. Im więcej wydasz, tym dłużej wiadomość będzie wyświetlana na górze czatu. W ten sposób masz pewność, że zobaczą ją zarówno i ulubieni twórcy, jak i inni widzowie. Poza tym twórca dostaje część kwoty z twojego zakupu. No właśnie, czyli też gdzieś tam forma donacji, gdzieś tam część tego dostanę, gdzieś tam wsparcie dla mnie będzie, a przy okazji wasza wiadomość jest oczywiście lepiej widoczna. Tylko minus taki, później klikacie kup i wyślij. No i właśnie minus, który tutaj wpisujecie treść.
Kup i wyślij i teraz jest mały problem. Słuchajcie, tam jest, tam dalej, nie mogę tego pokazać, bo tam już są moje dane osobowe. Tam dalej znajdziecie możliwość wykupienia faktycznie tego, tylko niestety PaySafeCard to akurat odpada. Tutaj SMS-owe odpadają. Na chwilę obecną jest włączona możliwość wysyłania, opłacania tego poprzez karty kredytowe. Zaskoczenie? No, zabezpieczyli się, żeby to były osoby dorosłe, pełnoletnie, żeby to osoby pełnoletnie faktycznie wysyłały. YouTube się zabezpieczył, dał tylko wyłącznie funkcję, opcję na kartę kredytową. W moim przekonaniu kwoty 5, 10, 25 mogliby, czy tam nawet 50, mogliby odblokować dla SMS-ów moim zdaniem. No ale dobra, zobaczymy. To jest dopiero nowa funkcja, dopiero co ją zobaczyłem, że się odblokowała, więc informacja leci do Was. Wyróbcie z nią co chcecie, dajcie znać na dole, mi przede wszystkim dajcie znać na dole w komentarzach, co o tym sądzicie, co o tym sądzicie, czy to jest ciekawa opcja, czy nie. W moim przekonaniu super. Znajdą się osoby, które będą mogły się wyróżnić, będą mogły pokazać, nie będą musiały wysyłać, niektórzy z Was nie będą po prostu musieli wysyłać, nie wiem, 10 tysięcy wiadomości w ciągu minuty, żebym tą wiadomość zobaczył, czy żeby ktoś inny zobaczył. Wystarczy wysłać jedną wiadomość za 10 zł i będzie wiedział, i wszyscy już widzą. Tyle z mojej strony. Jeszcze jedna informacja. Nie, jeszcze poczekajcie, jeszcze jedna informacja. Jeszcze jedna informacja odnośnie właśnie samego subskrybowania. To tak przy okazji. Część z Was na pewno wie, część nie. Samo subskrybowanie kanału nie daje wiele. Samo subskrybowanie kanału daje Wam po prostu to, że subskrybujecie ten kanał. Ale jeżeli chcecie wiedzieć coś o nowych filmach, chcecie się dowiedzieć, że na przykład właśnie teraz wrzuciłem nowy film, no to musicie kliknąć dzwoneczek. Oprócz subskrypcji jest dzwoneczek, klikacie w dzwoneczek i zaznaczacie sobie chcę otrzymywać wszystkie powiadomienia z tego kanału. W tym momencie faktycznie otrzymujecie powiadomienia o nowych filmach z tego kanału. Także zachęcam. No i cóż, tyle z mojej strony. Do zobaczenia na live'ie. Na live'ach. I chyba tyle. Tak. No, to pa, pa. Trzymajcie się.